Cześć, witajcie na kanale Dziki Biwak. Dzisiaj krótki film o tym, jak stworzyć leśny filtr do wody z tego, co w lesie możecie znaleźć, oraz o metodzie SODIS, czyli o metodzie uzdatniania wody, która nie będzie od nas wymagała e, używania ani ciepła, ani chemii. Także serdecznie zapraszam. Do budowy naszego filtra będziemy potrzebowali kilku e, składowych. Są to plastikowa butelka, piasek, jest to węgiel drzewny, trochę kamieni i kawałek papieru. I to w zasadzie jest wszystko, czego potrzebujemy. I jeszcze kilka słów o tych elementach. Plastikowa butelka, no wiadomo, niestety, ale u nas w lasach ze znalezieniem takiej butelki nie będzie większego problemu, ale jeżeli takiej butelki byście nie znaleźli, równie dobrze możecie zbudować sobie w tym celu koszyczek z kory brzozy. Piasek, skąd taki piasek najlepiej pozyskać? Taki piasek najlepiej pozyskać gdzieś z wykrotów, karp, tudzież z nad jakiejś właśnie rzeczki. Tam najłatwiej będzie go znaleźć. Węgiel drzewny, no czyli coś, co możecie pozyskać z ogniska, które macie już wypalone po swoim biwaku. Oczywiście w warunkach domowych może to być również węgiel drzewny używany do grillowania. Kolejną rzeczą, jaką potrzebujecie, są kamyki, jakaś pewna ilość kamyków, no i papier. Papier, jeżeli chodzi o to, nie musi to być konkretnie papier, może to być również kawałek jakiegoś materiału. Budowę naszego filtra należy rozpocząć od preparowania sobie tej plastikowej butelki w taki sposób, że odcinamy z niej dno w taki sposób, żebyśmy tędy mogli wsypywać kolejne elementy, które będą tymi elementami filtrującymi nam wodę. Jak po kolei układać warstwy, do tego już zmierzam i już o tym mówimy. Pierwszym elementem, jaki trafi do naszej butelki, będzie właśnie kawałek papieru. Tak jak mówiłem wcześniej, może to być również kawałek jakiegoś materiału. To jest warstwa, która służy nam do tego, ażeby woda, która będzie nam potem tędy spływać do naczynia, ostatecznie nie miała już ze sobą, nie niosła ze sobą żadnych okruchów mechanicznych. To jest taka warstwa zabezpieczająca przed najdrobniejszymi frakcjami, które w tej wodzie mogłyby się jeszcze znaleźć. Kolejnym elementem, który powinien trafić właśnie do naszej butelki, jest węgiel drzewny. I teraz tak, Do czego węgiel drzewny będzie nam służył? Węgiel drzewny będzie nam oczyszczał wodę. Raz, że będzie nam częściowo oczyszczał, oczyszczał wodę fizycznie z fizycznych zanieczyszczeń, ale co ważniejsze, filtr taki z węglem właśnie pozwala na oczyszczenie takiej wody częściowo również z zanieczyszczeń chemicznych. Dobrze jest taki węgiel jak najbardziej sobie rozdrobnić, dlatego że im większa powierzchnia takiego węgla, przez którą woda będzie przepływać, czyli im większa powierzchnia styczności wody z tym węglem, tym większe takie zdolności absorpcyjne dla związków chemicznych ten filtr będzie posiadał. No i kolejny element, który na tą warstwę węgla drzewnego dosypujemy, to jest piasek. On z kolei będzie nam dobrze filtrował wodę z takich drobnych mechanicznych zanieczyszczeń. Można go też delikatnie ubić i w ten sposób filtr mamy już niemal gotowy. Kolejna i ostatnia już warstwa w naszym filtrze to kamienie. Te kamienie mają w zasadzie dwie funkcje do spełnienia w naszym filtrze. Pierwsza to filtracja z takich najgrubszych frakcji zanieczyszczeń, jakie w tej naszej wodzie filtrowanej mogą się znaleźć. Natomiast druga funkcja jest taka, że przez dosypanie tych kamieni zapobiegamy temu, żeby woda potem wlewana tutaj do filtrowania penetrowała nam następne warstwy i jakby pomijane były wtedy te warstwy przez wodę, która będzie tędy przepływać, i kamienie właśnie przed tym zabezpieczają, żeby ta woda powoli spływała po wszystkich warstwach naszego filtru, które sobie przygotowaliśmy. Doszliśmy do momentu, gdzie przetestujemy sobie ten nasz filtr w praktyce. Ja tutaj mam wodę, którą pobrałem przed chwilą z płynącej obok rzeczki. Tutaj taka mała uwaga, ta rzeczka jest dość czysta, generalnie rzecz ujmując, dlatego ja tą wodę zamieszałem trochę specjalnie tak, żeby było widać po prostu różnicę między taką wodą naprawdę brudną, a wodą, która wypłynie nam za chwilę z naszego filtra, tak żebyście mogli zobaczyć różnicę, jaka będzie po filtrowaniu tej wody. Nalewamy wodę od środka, od góry. No i cóż, przy takim filtrze, jak przy każdym zresztą, potrzeba nieco cierpliwości, bo ten proces też chwilę będzie trwał.
No i tutaj widzicie różnicę, jaka była na początku, jaka jest teraz. Tutaj mała uwaga, ta woda wciąż jest mętna, natomiast to też trochę wynika, że to pierwsze przelanie wody to jest takie przelanie wody, które powoduje, że te wszystkie warstwy, które mamy zrobione w filtrze, one się dość mocno wzruszają i burzą. Natomiast za chwilę przepuszczę tę wodę już raz przefiltrowaną, jeszcze raz przez ten filtr i wtedy zobaczymy, jaki będzie efekt. Wtedy woda powinna już być praktycznie klarowna. A taki jest ostateczny efekt e, przefiltrowania wody dwukrotnie przez ten filtr, który sobie stworzyliśmy. Pamiętacie, jak bardzo ta woda była brudna. E, też zaletą tej metody jest to, że to jest dosyć szybki filtr, bo tutaj to podwójne przefiltrowanie trwało może razem z siedem dziesięć minut, także nie trzeba jakoś bardzo długo na tą wodę czekać. Także na pewno metoda, którą warto znać. I na koniec kilka słów o metodzie SODIS, czyli o metodzie uzdatniania wody, która nie wymaga od nas ani ognia, ani chemii, a tylko dobrej pogody, plastikowej butelki i trochę cierpliwości. Żeby y, taką wodę uzdatnić za pomocą tej metody, należy do plastikowej, przezroczystej, co bardzo ważne, to nie mogą być kolorowe butelki, wlać wcześniej przefiltrowaną wodę, na przykład takim filtrem, jak my dzisiaj sobie stworzyliśmy. Zalać taką butelkę do mniej więcej trzech czwartych objętości, następnie mocno ją wstrząsać przez około pół minuty. Chodzi tutaj o to, żeby ta woda jak najbardziej się natleniła, chociaż podobno jest to etap, który również można pominąć. Następnie dolewamy wody do końca tej butelki i po prostu zostawiamy ją w poziomie na pełnym słońcu. Do takiej metody woda musi być wstępnie przefiltrowana. Jej przejrzystość powinna być mniej więcej taka, żeby prze-, patrząc przez butelkę można było przeczytać e, nagłówek w gazecie, która będzie po drugiej stronie takiej butelki. Wtedy ta woda jest oczyszczona odpowiednio. Jeżeli właśnie tak postąpimy, to po około sześciu godzinach taka woda powinna być już oczyszczona z bakterii, mikroorganizmów, wielu też również pierwotniaków. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że promienie U V zabijają po prostu organizmy żywe.
I po sześciu godzinach na pełnym słońcu takiej butelki ta metoda powinna pozwolić nam bezpiecznie taką wodę następnie spożyć. Oczywiście metoda SODIS jest metodą awaryjną i nie zastępowałbym tą metodą innych metod, jeżeli mamy je pod ręką. Jeżeli natomiast nie miałbym wyboru i nie mógłbym zastosować ani gotowania, ani chemii, ani żadnych profesjonalnych filtrów, wolałbym oczywiście wypić wodę, która została poddana temu procesowi, niż pić taką wodę bezpośrednio z rzeki. To na dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Ja już bardzo dziękuję i zapraszamy na kolejne filmy, tym razem już z pełnego biwaku, bo wkrótce planujemy kolejne wyjazdy. Dzięki i do zobaczenia.